Ty ze swoim pacjentem pracujesz solo, czy może zespołowo? A jeśli jednak dzielisz się ze swoją ekipą pracą z pacjentami, to bardzo fajnie można sprawdzić, co z ekipy kto zadawał swoim pacjentom. I zobacz, wpisujemy tu jakiegoś pacjenta. Niech to będzie ten Filipczyk. Często będziemy wracać do tego typka. Wchodzimy na plan. Widać, że chłop ma kilka planów zrobionych, ale akurat przez jednego praktykującego te plany były wystawione. Jeżeli sobie weźmiemy jakiegoś innego pacjenta, którego nazwiska wiadomo nie mogę podać, takiego pacjenta, wiecie, prawdziwego, to teraz widzimy, że faktycznie mamy podane kilka planów stworzonych przez różnych fizjoterapeutów, którzy wspólnie pracują z tym pacjentem. Może być tak, że na przykład jedna z tych terapeutek będzie pracowała bardziej nad kwestiami związanymi chociażby z układem mięśniowo-szkieletowym, a inna na przykład jest terapeutką typowo uroginekologiczną, a ponieważ jest to powiedzmy pacjentka, która do nas przychodzi z różnymi dolegliwościami, no to fajnie mieć wgląd ewentualnie, co było robione jako element ćwiczeniowy na innych zajęciach. Podobnie z jeszcze innymi terapeutami, więc bardzo fajnie i szybko można zweryfikować, co dany pacjent miał przez których terapeutów zadawane, jeżeli chodzi o ćwiczenia. Wiadomo, że w kartach pacjentów nie zmieścimy wszystkiego, żeby wiedzieć, co na przykład Majda wymyśliła dla danego pacjenta, a co na przykład dla danego pacjenta czy pacjentki wymyślił Bartosz. W każdym razie warto mieć na to wgląd w sytuacji, kiedy będziemy chcieli prowadzić zespołowo właśnie takiego pacjenta, a takie szybkie podejrzenie, kto co z naszego zespołu, z naszym pacjentem działał, myślę, że jest strasznie pomocne. Dodatkowo pamiętajcie, że możemy u każdego pacjenta wrzucić coś takiego jak notatki kliniczne. Po dodaniu takiej notatki możemy napisać tutaj dużo różnych elementów, zwrócić uwagę na czerwone flagi, czyli po prostu wręcz poprowadzić taką kartę prawie że pacjenta. Możemy u takiego pacjenta też od razu zahaczyć telerehabilitację, ale o tym powiem Wam, jak to robić w następnym razie.